Dzisiaj na grzybobraniu spotkałem rzadko, yy, które można znaleźć grzyby. Mało kto, wydaje mi się, zna je, a jeszcze mniej ludzi je zbiera. To maślak pstry. Ja pokażę może. Słuchajcie. To jest owocnik już dojrzały, rozwinięty. On przy przełamaniu, dotknięciu robi się taki granatowy, sinawy. Tak wygląda mniej więcej. Słuchajcie, to jest bardzo dobry i słodki grzyb. Tak wygląda owocnik młody, niedojrzały. Proszę. Maślak to trochę mylna nazwa, bo yy, w przeciwieństwie do yy, tych tradycyjnych maślaków on nie jest śliski. Nie jest. Jest taki lekko zamszony, nie jest śliski, ale to jest bardzo smaczny kulinarnie, słodki grzyb, którego polecam spróbować. Natomiast rozumiem, że nie wszyscy mają przekonanie i nie zbierają. Szanuję to, nie zbierajcie. Ale bardzo proszę, jeśli nie zbieracie, nie, nis- nie niszczcie, bo ja dzisiaj widziałem tak dużo zniszczonych, po prostu rozwalonych. Ktoś kopał, niszczył. Po co? Znajdzie się ktoś drugi, przyjdzie, będzie znał, będzie chętny na nie i je po prostu sobie zbierze. A skoro będą zniszczone, skopane, jaki to sens? Nie rozumiem. Także bardzo proszę, taki apel. Nie niszczcie po prostu tych grzybów, bo inni mogą je znać i zbierać. Powodzenia. Darz bór.